Obaj technici
Nowy motocykl i brak prawa jazdy, szybcy i wściekli kontra miejska policja, dwukrotnie złapana po promilach w ciągu dwóch godzin, zatrzymanie po pościgu z Węgier do Czech, rozbicie Opla skradzionymi tablicami i inni. Zostańcie do końca. dziewiątego grudnia około godziny piętnastej policjanci z libereckiej drogówki postanawiają zatrzymać kierującego B M W X cztery, ponieważ pojazd wygląda dokładnie tak jak skradziony dzień wcześniej w Niemczech. Ze względów taktycznych mundurowi decydują się zajechać mu drogę na rondzie, jednak podejrzany odbija w bok, dochodzi do kolizji, ale udaje mu się uciec z zasadzki, po czym bardzo żwawo odjeżdża. Funkcjonariusze wraz z pomocą wezwanych na pomoc patroli rzucają się w pogoń za uciekinierem, który nie ma zamiaru wykonywać poleceń. Na jednym z zakrętów kierujący X cztery wypada z drogi, kończąc jazdę na drzewie. Cudzoziemiec, bo nim okazał się kierujący, nie ma nawet kluczyków do auta, ponieważ uruchomił go po prostu jak na złodzieja przystało. Badanie alkomatem dało wynik negatywny, zaś narkotester wykazał obecność niedozwolonych substancji. Podejrzany trafił do aresztu, a kara, jaka mu grozi, to sześć lat pozbawienia wolności. Test nowo zakupionego motocykla zakończył się totalną klapą, ponieważ policja postanowiła skontrolować pana, który zapomniał, że kilka dni wcześniej stracił prawo jazdy. Jego jazda w środku nocy przy bardzo niesprzyjającej pogodzie przykuwa uwagę funkcjonariuszy, którzy próbowali po dobroci przeprowadzić kontrolę z udziałem motocyklisty, jednak czterdziestoczterolatek wiedział, że ma sporo do ukrycia, więc usiłuje uciec. Poprzez drogi asfaltowe i piesze ścieżki w parku pędzi przed siebie, jakby nie było jutra. Jazda po chodniku i pod prąd to najczęstsze wykroczenia kierującego. Dobrze, że ruch jest znikomy i nikomu postronnemu nie stała się krzywda. Policjanci muszą wiele się natrudzić, by przekonać zbiega do zatrzymania, a temu najwyraźniej bardzo zależy, żeby prawda nie wyszła na jaw.
Wreszcie przygwożdżony uciekinier przestaje panować nad swoją maszyną i po kilku zawijasach komunikuje się z podłożem. czterdziestoczterolatek okazał się cudzoziemcem, nie ma wspomnianego na wstępie prawa jazdy, a badanie narkotesterem dało wynik pozytywny. Przyczajeni na autostradzie funkcjonariusze wypatrują pojazdu uciekającego z Niemiec przez granicę z Czechami, po czym ruszają za nim w pościg. Zdarzenie miało miejsce czwartego grudnia tego roku, a Opel ma kradzione tablice rejestracyjne. Początkowo próby zatrzymania delikwenta kończą się niepowodzeniem, dlatego mundurowi wyprzedzają go i próbują zablokować. Superb czeskich policjantów zajeżdża zbiegowi drogę, po czym dochodzi do kolizji. Zatrzymany osiemnastolatek prowadził pod wpływem niedozwolonych substancji. Trafił do policyjnej celi, a aktualnie toczy się wobec niego postępowanie karne. Pewnego słonecznego wtorku patrol praskich funkcjonariuszy, prowadząc codzienne czynności, spostrzega motocykl, na którym znajduje się dwóch młodych chłopaków bez kasków ochronnych. Kierujący jednośladem osiemnastolatek, zauważając pojazd miejskiej policji, natychmiast wjeżdża na chodnik i zaczyna szybko się oddalać, a widząc to, mundurowi poczynają go gonić. Młody kierujący nie reaguje na wezwania do zatrzymania wydawane przez stróżów prawa, w dodatku stwarza swoją jazdą zagrożenie na drodze. Drogowy pirat próbuje zgubić policjantów na ścieżce rowerowej, po której porusza się z bardzo dużą prędkością, lecz jedyne co mu z tego wychodzi, to zgubienie dwudziestodwuletniego pasażera, który zeskakuje z jednośladu, licząc na uniknięcie konsekwencji. Na jego nieszczęście jeden z funkcjonariuszy szybko wysiada z auta i dokonuje zatrzymania, natomiast kierujący radiowozem policjant rusza w dalszą pogoń za osiemnastoletnim szaleńcem przez bardzo niesprzyjające polne warunki i wszechobecną gęstą zieleń.
Nagle za mostem motocyklista traci panowanie nad maszyną i kończy całą akcję lądowaniem na twardej nawierzchni. Zdecydowanie nie była to gra warta świeczki. W środę jedenastego grudnia, tuż przed godziną dziewiątą rano, drogówka mierzyła prędkość, gdy kierowca B M W przejechał obok nich ponad trzydzieści kilometrów więcej niż jest to dozwolone. Mężczyzna kierujący pojazdem mimo to nie zatrzymał się do kontroli i po kilkuset metrach stracił panowanie nad pojazdem, uderzył w drzewo, po czym pojazd przewrócił się na bok. Na szczęście nikomu nic się nie stało.
Poutám, jo?
Policjanci aresztują dwudziestopięciolatka, po czym badają go narkotesterem, który wykazał jedną z przyczyn niezatrzymania się do kontroli, bowiem wynik jest pozytywny.
Máš u sebe nějakou zbraň nebo něco ostrýho?
Na dodatek kierujący ma ważny zakaz prowadzenia pojazdów.
Tak, tak.
Wisienką na torcie był agrotuning starego B M W polegający na przyciemnieniu czarnym sprayem tylnych i bocznych szyb.
Chodíte na zem. Tak jo, vzhledem, že vám výsledek proveden testy tedy pozitivní na návykové látky, tak vás tady jménem zákona vyzývám k podrobení se vyšetření v Orlické ústecké nemocnici, je to spojené s odběrem krve a biologického materiálu.
Cud, że w ogóle coś przez nie widział. Uciekinier musi teraz liczyć się z karą do dwóch lat pozbawienia wolności oraz wysoką grzywną, ponieważ odmówił przeprowadzenia dokładnego badania lekarskiego po tym, jak narkotest wykazał wynik pozytywny.
Takže podrobíte se vyšetření, se odmítáte. Dobře, tak to pracujeme.
W zeszłym tygodniu kierowca ciężarówki z tureckimi numerami rejestracyjnymi postanawia ominąć kilkukilometrowy zator, jaki powstał na autostradzie D jeden w okolicy Brna. Byle przed siebie, byle do przodu, korzystając z korytarza życia, blokując miejsce utworzone dla służb na sygnale. Wkrótce jednak powiadomieni o spieszącym się kierowcy policjanci autostradowi namierzają delikwenta, serwując mu najdotkliwszą karę, jaką przewiduje taryfikator za to wykroczenie. Korytarz życia jest kluczowy dla zapewnienia szybkiego i sprawnego dojazdu służb ratowniczych na miejsce zdarzenia. Nieodpowiedzialni kierowcy blokujący to miejsce zabierają cenne minuty na dojazd do poszkodowanych, co może zaważyć o czyimś życiu. Mandat z najwyższej półki jak najbardziej wskazany. Pewnej środy na autostradzie D czterdzieści sześć pod Wyszkowem nieoznakowany patrol policji autostradowej postanawia zatrzymać czterdziestoczteroletniego kierującego ciężarówką, który nie dość, że jechał bez karty w tachografie, to jeszcze wzbudził podejrzenia mundurowych swoim dziwnym zachowaniem.
Mężczyzna zostaje zbadany narkotesterem, który wykazał obecność amfetaminy. Na dodatek kontrolowany sam wręczył policjantom dwa opakowania białej krystalicznej substancji, którą, jak twierdził, bierze przed jazdą, żeby się mniej męczyć za kółkiem. O zgrozo! Funkcjonariusze zabezpieczyli substancję i przekazali do badań. czterdziestoczterolatkowi zatrzymano uprawnienia. Postępowanie w jego sprawie aktualnie prowadzi czeska drogówka. Funkcjonariusze czeskiej policji otrzymują informację o zbliżającym się samochodzie, którego kierujący nie zatrzymał się do kontroli i jest ścigany przez wiele jednostek przez bardzo długi czas. W tym celu zatrzymują ciężarówki i zostawiają jedynie wąski pas, by ułatwić schwytanie podejrzanego. Pościg, który miał miejsce już jakiś czas temu na Węgrzech, po czym przeniósł się na Słowację, a następnie na teren Czech, to efekt skutecznej ucieczki niebezpiecznie jadącego przemytnika, któremu udało się wymknąć policjantom aż z dwóch państw. Dopiero na autostradzie D dwa w pobliżu granicy ze Słowacją czescy mundurowi wysyłają wszystkie znajdujące się w pobliżu patrole, by zatrzymać niebezpiecznego zbiega. Utworzona blokada powstrzymuje dalszą jazdę trzydziestojednoletniego kuriera, który nielegalnie przewoził siedmiu Syryjczyków w swoim pojeździe. Dobrze zorganizowana akcja uniemożliwiła przestępcze działania i doprowadziła do wstrzymania nielegalnego procederu. Za przestępstwo organizowania i umożliwiania nielegalnego przekraczania granicy państwowej schwytanemu mężczyźnie groziło do pięciu lat pozbawienia wolności. Uwagę policjantów przykuwa jadący zygzakiem pojazd bez włączonych świateł. Młoda kierująca późnym wieczorem wybrała się na zakupy na pobliską stację benzynową.
Svítila jste, taháte za, za autem nějakou šňůru od něčeho. Vidím, že jste zjevně pod vlivem alkoholu, kolik jste toho vypila?
Widać, że nie jest pani trzeźwa. Ile pani wypiła? Wystarczająco. Wystarczająco czego?
Dost čeho? A dost.
Wina.
Dneska?
Dzisiaj? Dziś i wczoraj.
Dneska i včera.
Dmuchaj.
Nadechnout. Ještě, ještě.
Jeszcze, jeszcze.
Paní řidičko.
Pani kierowco, dmuchać w ustnik przez odpowiedni czas, tłumaczę pani.
Nadechnout, vzít si trubičku do úst a foukat po dobu, co, no tak to znáte, tak co vám budu vysvětlovat teda.
dwa przecinek czterdzieści jeden setnych promila.
dvě celé čtyřicet jedna.
Dwie godziny później ten sam patrol zauważa ten sam samochód, a za kółkiem, no jakżeby inaczej, ta sama młoda kobieta.
Paní řidičko. Zavřete si ještě zadní okýnko.
Ale momentálně se zastavila tady na naše
Ponownie wsiadła za kółko i znów wzbudziła podejrzenia mundurowych.
Takže byla, takže byla
Oczywiście nie była trzeźwa, bo wydmuchała znów ponad dwa promile. Kierująca musi liczyć się teraz z karą za popełnione przestępstwo, grozi jej rok pozbawienia wolności, grzywna i zakaz prowadzenia pojazdów.
Končí tady, jo.
W ubiegły wtorek około godziny piętnastej policjanci patrolówki spostrzegają poszukiwanego mężczyznę. Gdy ten zorientował się, co jest zgrane, porzuca rower i w popłochu zaczyna uciekać. Jeden funkcjonariusz biegnie za nim, a drugi podąża radiowozem. Moment ujęcia niestety nie został udostępniony, ale delikwenta zatrzymano. Powodem ucieczki mężczyzny był wyrok skazujący go na karę pozbawienia wolności wydany przez sąd w Ostrawie. Uciekinier został bowiem skazany za działalność przestępczą. Po przeprowadzeniu odpowiednich czynności trzydziestolatka przekazano z powrotem do aresztu śledczego w Ostrawie. To już wszystko na dziś. Dziękuję za wspólne oglądanie. Będę bardzo wdzięczny za zasubskrybowanie kanału, łapkę w górę oraz komentarz. Gorące podziękowania dla wszystkich wspierających i widzimy się w następnym programie Policja w akcji na Stop Pirat T V.